Dziedzictwo Hogwartu. Notatka Salazara Slytherina. Obawiam się, że nigdy nie dojdziemy do porozumienia. Nie potrafię przekonać nikogo z nich, by posłuchał głosu rozsądku. Miałem nadzieję, że przemyślenia Godryka są zbieżne z moimi, że rozumie, iż ucznia musi cechować nadzwyczajność. Ale on uległ niedorzecznemu przekonaniu, że potomkowie Mugoli są równie zdolni jak dzieci czystej krwi. Był wściekły, kiedy wyraziłem swoje niezadowolenie z jego refleksji na ten temat. Refleksji, których jeszcze nie ubrał w słowa. Męczy mnie ta niezgoda i nie mogę już dłużej patrzeć na korytarze pełne nieudolnych dzieci, udających czarownice i czarodziejów. Wiem, że muszę stąd odejść, ale uczynię to z ciężkim sercem. Sprawię, że stwora w komnacie zmoży głęboki sen, a zbudzi go ktoś, kto podziela moje poglądy. Potomek, który będzie chciał odwrócić szkody tak lekkomyślnie wyrządzone przez innych. Ktoś, kto pozbędzie się ze szkoły tych, którzy nie są godni Hogwartu i którzy jedynie splamiliby moje dziedzictwo.